Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę. Wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Wspólnie z kilkoma osobami dzisiejszą koronkę do Mieścia Bożego pradam ferować dzieć i młodzieży, prosząc Cię, najpokorniej, pani Jezusyste, Matko posza oraz wszyscy święci błogosławieni o Boże Miosiercie i potrzebne dla nich łaski. Panie jest, proszę cię również najpokorniej, otocz ich swoją ochroną, tak aby spetuch ich nie atakowały. Za każdą pomoc z całego serca, bardzo dziękuję. amen. Pragnę również pomodlić się za dzieci i dusze dzieci nienarodzonych. Wyszny na każ im dać panie, a światło świeguista nie mają świeci. Przez się, posz, niech odpoczywają pokoju wiecznym. Amen. O krwi wotu, która wetresłaś wówczas z słodszego serca Jezusowego, jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przeć królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyś mu lekki pokusie, ale nas paw swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc Szywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc synami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi I w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, Narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyżowany, umarł i pokrzepion. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, Wstąpił na piosę. Siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, Stamtąd przyjdzie sądzić Żywych i umarłych Wieszą w Świętego Święty Kościół powszechny świętych obcowanie, Krzechów otłuszczenie Ciała smacznych stanie Żywot wieczny Amen Ojcze Przedwieczny, ofiaruje Ci ciało i krew Duszę i pustwo Najmilszego Syna Twojego A Pana Naszego Jezusa Chrystusa Na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas. Be świata całego męki mi się dla nas i świata całego klejko polestej męki mi się dla nas i świata całego Klajko porest męki mi się dla nas i świata całego klejko polestej męki mi się dla nas i świata całego klejko polestej męki mi się dla nas i świata całego Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimią się citle nas i świata całego klajeko porestnejj męki mimią się cidle nas i świata całego klajeko poreststej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki mimiją się cidle nas i świata całego Klajko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko polestej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestnej męki Miej dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze, i świata całego. Klajko prestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajeko oporestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajeko oporestej męki, mimo się nas świata całego Clajego porest tejj męki się siedzie dla nas i świata całego Klajko porest tejj męki się siedzie dla nas i świata całego Klajko porest tej męki mimią siedzie dla nas i świata całego Klajko porest tej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego Klajko porstej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki mi się Cię nas i świata całego. Chlajeko Polesnej Męki, mi się citle nas i świata całego. Chlajeko Polesnej Męki, mi się nas i świata całego. Chlajeko Polesnej Męki, mi się nas i świata całego. Klajko Polesnej Męki, mi się nas i świata całego. Chlajeko Polesnej Męki, Mimo sieci dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, Miej sieci dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego jego polestej męki, mi się cię dla nas i świata całego ko. Glejko polestej męki, mi się cię nas i świata całego ko. Glejko męki, mi się cię nas i świata całego ko. Glejko męki, mi się cię nas i świata całego ko. Glejko polestej męki, mi się cię nas i świata całego Klajek oporestej męki, mimił się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko prystej męki, mimił się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, ślój się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, ślój się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty niesmiertelny, ślój się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o prosi, Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Pannami i Matko, piękną do Ciebie, przychodzą przed Tobą, jako krzyżnik płaczący stoją. O Matko Słowa, żaż nie słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę tą modlitwę z w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich poku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez polestą męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sami na krzyżu, przez najświętszą, a konią Twoją, przez moje serce, posze, daj łaską sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczne posze, osłoń nas przed oczami swych duchów. Sechcie, posłużyć się chrami ludzkimi aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, w Świętej Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód, Amen duchu święty, duchu mądrości. Prawiedź kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu światłości. Was kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu czystości. Was kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu mocy. wspieraj kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu Boży. Spraw by kapłani i siostry sakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin świętej miłości, rozpalaj serca, we płomieniach tej miłości oczyszczali, i uświęcali dusze. Duchu Święty powieszamy Ci serca kapłańskich i siostakonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Święty Św. Z Panem pokiem Akaja.